W swoim dwudziestoletnim życiu często miewałem koszmary. Każdy z nas je ma. Niektórzy częściej, inni rzadziej. Jednak przez ostatnie tygodnie moje senne zmory nie dają mi spokoju. Nie pamiętam już, kiedy ostatnio miałem okazję, by przespać bez problemów całą noc. Każdy z moich koszmarów wygląda bardzo podobnie. Leżę w łóżku. Za oknem panuje całkowity mrok. Za drzwiami prowadzącymi na korytarz słyszę powolne szuranie, które z każdą sekundą się nasila. Nie tylko je słyszę, wręcz czuję, że ktoś lub coś tam jest. Owe coś każdej nocy próbuje przekroczyć próg mojego pokoju. Powolnym krokiem podchodzi do drzwi i zatrzymuje się po ich drugiej stronie. Za każdym razem wbijam swój wzrok w białą drewnianą tarczę, która jest moją jedyną obroną. Chcę się podnieść, lecz nie mogę. Chcę krzyczeć, jednak nie jestem w stanie. Mój nocny gość, stojąc pod drzwiami, uderza je trzy razy. Drzwi rytmicznie drgają. Każde uderzenie słyszalne jest ze zdwojoną siłą. Nie są to jednak szybkie, agresywne uderzenia. Są powolne, delikatne i wyraźne zarazem. Zawsze po ostatnim uderzeniu budzę się zlany potem. Mimo że ten koszmar towarzyszy mi od dłuższego czasu, wciąż napawa mnie lękiem. No owszem, próbowałem coś zaradzić. Brałem leki nasenne różnych rodzajów i firm. W desperacji poddałem się nawet hipnozie. Żadna z tych metod nie pomogła. Dzień w dzień budziłem się niewyspany z podkrążonymi oczami. Po kilku tygodniach zacząłem oswajać się z myślą, że zostanie tak już do końca życia. Aż do momentu, gdy przeglądając różne portale natrafiłem na ciekawy artykuł. Na samej górze strony, wielkimi czarnymi literami napisane było świadomy sen. Zaciekawiony zacząłem wczytywać się w tekst. Zdanie po zdaniu, artykuł za artykułem. Po kilkudziesięciu minutach wiedziałem już, czym jest zjawisko świadomego śnienia. Tłumacząc pokrótce, możesz kontrolować swoje sny. Śnisz o tym, o czym jesteś w stanie tylko zamarzyć. Napawało mnie to optymizmem. Wreszcie mógłbym pozbyć się sennej kreatury czyhającej za białymi drzwiami. Jedyny minus jest taki, że to wymaga czasu. Postanowiłem wypróbować polecane techniki, które znalazłem na stronach poświęconych w całości świadomemu śnieniu. Co innego mi pozostało. Każdej nocy odpowiednio się przygotowywałem. Wykonywałem wszystkie niezbędne czynności. Początkowo nie widziałem żadnych rezultatów. Jednak nie zamierzałem rezygnować. Po około tygodniu zauważyłem, że mogę obudzić się wcześniej niż zwykle. Nie potrafię tego opisać, jednak umiem wymusić przerwanie snu w momencie dogodnym dla mnie. Ostatniej nocy obudziłem się, zanim drzwi zadrgały pod wpływem trzech uderzeń. Postanowiłem próbować i eksperymentować dalej. Chcę raz na zawsze pozbyć się tej okropnej scenerii. Zauważyłem, że potrafię również dodawać do swojego snu inne przedmioty. Ostatnio w moim pokoju pojawiła się piłka plażowa. Moje treningi przynoszą coraz to lepsze rezultaty.
Stwierdziłem, że nadeszła ta noc, w której rozwiążę swój problem. Nieco podekscytowany wskoczyłem do łóżka zaraz po zajściu słońca. Leżąc ze wzrokiem wbitym w sufit, zastanawiałem się, jak mogę pozbyć się zmory nawiedzającej mnie w koszmarach. Jest to mój sen, a więc mam władzę absolutną. Mogę zrobić wszystko. Tak się nakręciłem, że miałem problemy z zaśnięciem. Koniec końców przeniosłem się do dobrze znanego mi pokoju. Jeszcze przed zaśnięciem postanowiłem, że skoro potrafię obudzić się na zawołanie, to powinienem też umieć utrzymać się w swoim świecie sennych wizji. Chcę poczekać i zobaczyć, co stanie się po trzecim uderzeniu. Powolne szuranie zwiastowało nadejście mojego gościa. Starałem się o niczym nie myśleć. Chcę, aby mój sen potoczył się tak jak zwykle. W pokoju rozbrzmiało pierwsze uderzenie. Później drugie. Skupiłem się, aby mój senny koszmar nie urwał się po trzecim uderzeniu. Drzwi zadrżały po raz trzeci i ostatni. Udało się. Wciąż się nie obudziłem. Badałem wzrokiem białe drzwi. Co teraz? Czego powinienem oczekiwać? Przez krótką chwilę panowała absolutna cisza. Po kilku sekundach klamka zaczęła drgać. Zupełnie tak, jakby ktoś się z nią siłował. Czekałem na dalszy rozwój wydarzeń w pełnej gotowości. Muszę go zobaczyć, nim pozbędę się go na zawsze. Klamka zapadła, a drzwi otworzyły się. Jednak szczelina między nimi była tak wąska, że nie byłem w stanie nic dostrzec. Na drzwiach pojawiły się dwie pary rąk. Palce każdej z nich były nienaturalnie długie. Drzwi uchyliły się nieco bardziej i na wysokości klamki wyłaniać zaczęła się głowa. Istota nie miała włosów. Skóra na głowie miała blady, szary odcień. Jej oczy były białe i jednocześnie tak jasne, że wydawały się świecić w nocnych ciemnościach. Jej twarz była niewiarygodnie długa i miejscami pomarszczona. Istota przeszyła mnie swoim wzrokiem. Trwało to jednak bardzo krótko, ponieważ spanikowałem i wybudziłem się ze swojego snu. Zlany potem i z ciężkim oddechem znów obudziłem się w środku nocy. Leżąc na plecach odwróciłem się w lewo. Białe drzwi były otwarte.